Udało się. Dotarliśmy do Santiago de Compostela, za mną katedra z grobem świętego Jakuba, a jedna z pozycji na mojej bucket list, czyli rzeczy, które trzeba w życiu zobaczyć. Dlatego zaraz idziemy oglądać katedrę wewnątrz. Jak się uda, nakręcimy filmik, może zrobimy kilka zdjęć. A po wyjściu z katedry opowiemy trochę więcej o tym, jak wpadliśmy na pomysł, żeby tu przyjechać, kiedy to się stało i dlaczego właściwie tutaj jesteśmy. Zapraszamy.
Jesteśmy w Santiago de Compostela pod katedrą. W katedrze już byliśmy, obejrzeliśmy ją wewnątrz, pokłoniliśmy się grobowi świętego Jakuba. A znajdujemy się na placu Obradoiro, chyba to tak się wymawia, gdzie co kilka minut wpadają pielgrzymki. Śmiesznie to wygląda, bo umęczeni pielgrzymi wpadają biegiem, są oklaski, są okrzyki, są śpiewy. I za chwilę po prostu wpadają tutaj na bruk, po to, żeby za moment znowu wstać i znowu śpiewać. Dlaczego tutaj jesteśmy i właściwie jaki powstał pomysł dotarcia do Santiago? Trochę inaczej chyba niż u wszystkich, bo nas zafascynował film Droga. Zafascynowała nas historia drogi, podróży, walczenia ze swoimi słabościami. I gdzieś tam zakiełkowało poczucie, że fajnie by było taką drogę odbyć. I pamiętam, że wiedziałam, że musimy <laughs> dotrzeć do Santiago. W tym roku były moje 50. urodziny i to była chyba dobra okazja, żeby tutaj przyjechać, bo to cały czas gdzieś tam wewnątrz mnie było. I jesteśmy. I strasznie się z tego cieszę, bo jakoś tak spełnia się jakaś <laughs> droga w moim życiu i to jest bardzo fajne.
Ale wracamy do placu. Jesteśmy przed katedrą, której budowa zaczęła się w XI wieku, a tak naprawdę fasada, którą my tutaj mamy z boku, ta fasada XVII-wieczna i taka chyba najbardziej znany widok na katedrę. Sama katedra jest duża, robi wrażenie, piękny ołtarz, piękne boczne kaplice. Zobaczcie na pewno zdjęcia między innymi z chrzcielnicy, gdzie jest kamienna chrzcielnica z pokrywą w kształcie muszli. Bardzo dużo osób wewnątrz i na zewnątrz, niesamowicie przyjazna atmosfera, to znaczy wspomagają, uśmiechają się do siebie, to jest bardzo cenne. Byliśmy tutaj za 15 pierwsza, o czym poinformował nas dzwon wybijający minuty na jedno wskazówkowym zegarze, który na pewno zobaczycie w naszym filmie. A czekaliśmy w kolejce jakieś 15 minut, 15-20 minut, bo przed samym wejściem wybiły 4 kwadranse i duży dzwon obwieścił, że jest godzina 13.
Tak, bo musieliśmy zaczekać, aż się msza skończy.
Byliśmy po prostu o takiej porze, że kończyła się msza dla pielgrzymów i nikogo nie wpuszczali. Także chwila, moment weszliśmy. Weszliśmy do katedry, obejrzeliśmy ją sobie, weszliśmy do grobu, będą zdjęcia stamtąd. Chwilę tu odpoczywamy, patrzymy na pielgrzymki, no w zasadzie wariaci tu wpadają, naprawdę, krzyczą, zwłaszcza Hiszpanie się tak wydzierają. Masa oklasków, masa pisków, śpiewów. Naprawdę bardzo pozytywna atmosfera jest tego miejsca.
A potem idziemy coś zjeść.
Idziemy coś zjeść na pewno. Krzyś, robisz zdjęcie, powiesz czego?
Słucham?
Powiesz, czego robisz zdjęcie?
Muszla. Muszla Saint-Jacques'a, czyli przegrzebka, czyli symbol pielgrzymki do Santiago de Compostela.
Cały szlak jest tymi muszlami oznaczony i pielgrzymi idą od muszelki do muszelki, a potem mają muszle. My też idziemy szukać muszli.
Jesteśmy na przylądku Cabo Fisterra albo Finisterra, czyli po prostu znaczy to tyle, co koniec ziemi. Oczywiście miejsce to uznawane było jako koniec ziemi, koniec ówczesnego świata w średniowieczu. Współcześnie, gdybyśmy spojrzeli na mapę Europy, okazuje się, że są miejsca zarówno w Hiszpanii, jak i w Portugalii bardziej wysunięte na zachód. Natomiast historycznie przyjmuje się, że kiedyś to miejsce uważane było za koniec znanego świata, koniec ziemi, Finisterra. Jak ci się podoba?
Jest w ogóle przepięknie, jest tak błękitne morze i tak malownicze fale, skały, piękny piach, a szkoda, że mamy daleko na kemping, mogliśmy tutaj zostać.
No,
Obłędne miejsce. No i chyba jesteśmy na końcu świata tak naprawdę, albo kawałeczek bliżej niż na końcu świata.
jeszcze pojedziemy, poszukamy, bo tu podobnie jest jakaś latarnia morska, która też wskazuje koniec świata. Musimy na mapie spojrzeć w Google'ach, może się uda znaleźć.
Idziemy do kamperka pomału.
Tu jest ten krzyż, który, jak mi się wydaje, symbolizuje koniec szlaku. Zobaczcie, jaki tu jest widok piękny. Idziemy sobie zobaczyć, co tam jest na samym, samym, samym końcu. Wydaje mi się, że tu powinna być latarnia morska, ale zaraz to sprawdzimy. Tutaj jest symbol szlaku świętego Jakuba ze znacznikiem kilometrowym 0. Także tutaj jest prawdziwy koniec szlaku. Budynek latarni morskiej widziany od strony morza, z dołu już.
Słuchajcie, dotarliśmy dzisiaj na sam koniec świata. Niesamowite miejsce. Przecież nie myśleliśmy nawet, że dotrzemy w taki zakątek. Takie cudowne zakończenie pięknego dnia tak naprawdę. Podziwiamy, oglądamy, karmimy oczy pięknymi widokami. Jest niesamowicie błękitnie. Taka atmosfera tu w ogóle panuje niesamowita. Tutaj część to zmęczeni pielgrzymi, część tak jak my przyjechali za coś innego, coś ciekawego. Myślę, że trzeba tu być. Jeżeli tylko ktoś może, to powinien tutaj docierać. Słuchajcie, my jeszcze sobie to pooglądamy. Chwilkę chyba będziemy wracać, bo robi się późno.
Jesteśmy nadal w Hiszpanii. Dzisiaj ostatni dzień w Hiszpanii. Za moment po śniadaniu zaczynamy się zwijać i ruszamy w stronę Portugalii. Mamy do przejechania pewnie około 300 km, także obiad planujemy zjeść w Portugalii. Ale tutaj zanim wyruszymy, Magda ma dla Was niespodziankę. Wczoraj w Santiago de Compostela kupiliśmy dwa tradycyjne ciastka, słodycze, wypieki charakterystyczne dla Galicji.
Wypieki.
Magda coś teraz opowie o tym.
W Santiago de Compostela, jak tylko wchodzicie na tą część Starego Miasta, w okolice katedry, częstują was ciasteczkami i to są takie ciasteczka, które nazywają się po prostu kapryski. Kruche ciastka na bazie mąki migdałowej, więc bezglutenowe, z dodatkiem cynamonu. Przepyszne są. Wczoraj testowaliśmy i właściwie każdy z turystów ma okazję ich skosztować. Natomiast dzisiaj sobie do kawy, bo nadal jesteśmy przy porannej kawie, także dzień dobry. Zjemy sobie tartę. Tartę, której przepis pochodzi z XVI wieku, została upieczona też na bazie mąki migdałowej, ale z dodatkiem cytryny, żeby podejrzewam, że jest po prostu kwaśniejsza. Nie wiemy do końca, czy jest nadziana jabłkiem, bo tego nie jesteśmy pewni, więc zaraz będziemy to sprawdzać. Przepis został stworzony w XVI wieku w Santiago na cześć wizyty ówczesnego papieża w mieście. I do tej pory przepis na tartę się utrzymał. Zobaczymy, jak to wygląda, jak to smakuje. Mamy takie małe ciasteczko tak naprawdę fajne. Zobaczcie, ono jest takie bardzo puszyste, bo widzę, że jest puszyste trochę jak pączek. Ze znakiem, który jest charakterystyczny też dla Santiago, Krzyż Świętego Jakuba, tak?
To jest <clears throat> Krzyż Świętego Jakuba.
Dlatego go spotkacie wszędzie. To ciasto też można zjeść właściwie we wszystkich knajpkach, barach, bo wtedy widzieliśmy tylko takich porcji w gigantycznych kołach. Jajek, które już kroję, jest bardzo, bardzo wilgotne i chyba jest mocno cytrynowe. Zaraz wam o tym powiem.
Dobre?
Jest pyszne, jest migdałowe, lekko cytrynowe, minimalnie cynamon, ale jest super. Myślałam, że to taka sucha tarta, a to jest przepyszne.
Ale nadzienia nie ma.
Nie ma nadzienia, po prostu jest, wiesz co? Bardzo mokre w środku i widać części migdałów. Po prostu się chrupią pod zębami. Pycha. Do kawy w sam raz. Dobry poranek.
No dobra. To my kończymy nasz leniwy poranek. Trochę jeszcze odpoczniemy, będziemy się zwijać. Opowiem wam teraz trochę o kempingu.
Ja znowu jem.
Magda znowu je, tak. No, relacje kulinarne to Magdy domena.
Słuchajcie, naprawdę obłędnie migdałowe ciastko. Bezglutenowe, więc polecam.
Zanim zaczniemy się zwijać, ja jeszcze opowiem wam trochę o kempingu. Kemping nazywa się Campingavouga, czyli to coś z modą czy tego typu rzeczami ma wspólnego. Miejsce jest o tyle fajne, że można zaparkować kampera na takim placyku tuż nad samym oceanem. Jest taka niewielka skarpa. Zobaczcie, tutaj stoi nasz bus. Inne kampery. O, tutaj ktoś wyjeżdża akurat.
Inne kampery stoją też tutaj wzdłuż wybrzeża. Są podzielone takie dosyć niewielkie picze. Jest podłączenie do prądu, są krany z wodą. Sanitariaty nie są najnowsze, ale bardzo czyste, także nie ma się do czego przyczepić. Na górze jeszcze tam przy sanitariatach jest większy placek, gdzie już można też sobie postawić kamperkę, ale bez takiego widoku, także myśmy wybrali miejsce nad samym oceanem. Co do ceny, znowu polecamy kartę ACSI. Z kartą dostaliśmy rabat, zapłaciliśmy za dobę 18 euro, za dwie osoby busa z prądem. W tym sezonie bez zniżki ta cena wynosiłaby 25 euro, także to się naprawdę bardzo opłaca. Zobaczcie, na jednym noclegu oszczędzamy 7 euro z 25 na 7, także polecamy kartę ACSI. Praktycznie bardzo wiele kempingów tę kartę honoruje. Na stronie możecie znaleźć spis tych kempingów i wtedy podróżując oszczędzacie na kosztach noclegu. Tak jak wcześniej powiedziałem, my się pomału zbieramy i ruszamy za moment w stronę Portugalii. Do zobaczenia w Portugalii.